No i jestem już na Skywalku w Świeradowie. Widoki ładne, chociaż trochę chmury w takie dziwne. W jednym miejscu jest cień, tam dalej gdzieś słońce. No i wiatr. No i wiatr. Przesunąłem się trochę. Tu są takie tablice, ale ja nie będę wam pokazywał każdej tablicy. Każdy sobie przyjedzie, to będzie chciał, ja tylko bardziej zachęcająco pokazuję, jak to wygląda, a widoki podobno są przednie. Taka bliższa perspektywa. Co? Właśnie mi to uzmysłowiono, że stoję na szkle. No dobra, no nie stoję na szkle, no co mi tam? Pytają mnie, czy się nie boję, czego mam się bać? No to podłoże jak podłoże. I jeszcze raz dalej kontynuujemy obchód. I wieje, wieje. A dzisiaj był spacer ze Szklarskiej Poręby tutaj do Świeradowa. Ponad 20 km. Masakra jakaś. Roztopiony, potem przymarznięty taki śnieg, zlodowaciały, co innego jak jest śnieg leży, co innego jak śnieg leży. Świeży, nawet trochę przymarznięty, a nie taki wiesz, kilkakrotnie odmrażany, potem zlodowaciały, taki już nieładny, zbrylony. Masakrycznie się potem szło. Wygląda ta wieża. Takie esy, floresy, serpentyny. Ludzie schodzą teraz. Nie no, jest to fajnie pomyślane. Skywalk, spacer wśród chmur.
No tak, już teraz wiem, że z tej strony byłem, bo rozkminiłem sobie w taki sposób, bo tu jest tablica. Tak wygląda przykładowa tablica. A ja sobie rozkminiłem, że tutaj na poręczy, jak się tablica kończy, o, tu jest lekka taka wyrwa w tym i wiem, że wtedy, że będę naokoło już, naokoło będę wtedy miał już zrobioną rundkę. Taka fantazja. Wlazłem sobie na siatkę, tak jak wszyscy to mówili. Nawet zdjęcie to też mam. No co, no, siatka jak siatka, no co. Trochę się ugina pod nogami. 60 ponad metrów w dół. Jakby się urwała, to by tam by nie było co zbierać, no co. No, tak się ten Sky Tower, jaki Sky Tower, Skywalk, Sky Tower to we Wrocławiu przedstawia.